Dzień dobry, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam Strzelce na czytanie miesięczne na marzec 2024 roku, czytanie ogólne dla wszystkich, horoskop ogólny, kolektywny. Kochani, zaczynamy od karty przesłania mądrości wyroczni i przejdziemy do rozkładu. Dziękuję Wam, moi kochani, za lajki, za subskrypcje i za komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Osoby, które są na kanale po raz pierwszy, Was, kochani, zapraszam do opisu kanału, do opisu filmu i oczywiście do włączenia subskrypcji oraz koniecznie do włączenia dzwonka. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach i żaden film nie umknie Waszej uwadze. A tymczasem zaczynamy od przesłania mądrości wyroczni dla Strzelców na marzec 2024 roku. 2024 roku. Strzelce. Tutaj trzy karty nam wypadły. Strzelczyki już. Ok. Między światami. Między światami. Karta numer 3, drogie Strzelce. To jest przejście, przemiana, brak wyjścia z jednej sytuacji i pełnego zaangażowania się w nią. Między światami musisz odrzucić skłonność do przypuszczeń. Jest to czas, w którym nie możesz dostrzec tego, co jest przed tobą. Pielęgnuj ciekawość i ufaj procesowi zmian i rozwoju. Skończyłeś wyciągać wnioski z ostatnich doświadczeń. W tym miejscu, pomiędzy tym, co było, a tym, co będzie, jest stan tworzenia i unicestwiania i ponownego tworzenia. Teraz najważniejsze jest przyznanie się do niewiedzy. Wielka wolność i moc czekają na uwolnienie. Tajemnica, której nie możesz zrozumieć, splata sieć życia w boskiej matrycy świadomości, większej niż twoje własne myśli, uczucia, przekonania, pragnienia i decyzje. Nasiona, które zostały zasiane w przeszłości, zaczynają kiełkować, ale to, co zakwitnie, prawdopodobnie nie będzie tym, czego się spodziewasz. Kiedy jesteś między światami, jesteś zachęcany do patrzenia ciekawskimi oczami dziecka, które po raz pierwszy widzi tęczę. Zrób to, a nie będziesz rozczarowany. To jest czas na zbadanie nowej energii między tobą a kimś innym. To nie jest moment na pewność, ale raczej na odkrycie i ciekawość. Nie wiesz jeszcze, czy to będzie trwać wiecznie, więc pozwól sobie na zbadanie tego, kim jesteś i co do ciebie wraca. Ta relacja ma na celu sprawić, byś lepiej poznał siebie. Czego potrzebujesz, co lubisz lub czego nie lubisz, <clears throat> jakie wartości są dla ciebie ważne. Jesteś w krytycznej fazie swojej relacji, której nie możesz zlekceważyć ani przyspieszyć.
W swojej pracy czasami potrzebujesz rzeczy, próbujesz rzeczy, które zadziałały u innych, mając nadzieję, że ty również odniesiesz sukces. Kiedy pojawia się ten symbol, to przypomina ci, że czasami droga do twojego dobrobytu jest hazardem. Wygrasz lub przegrasz. Możesz się wiele nauczyć z tego, co wyniknie z twojego zakładu. To dobry czas, aby postawić na swoje umiejętności i talenty w nowych obszarach i różnych obszarach. Pozostań żądny wiedzy, a dzięki odpowiedniej kombinacji czasu i szczęścia natkniesz się na coś wartościowego, co będzie niepodobne do niczego, co znałeś wcześniej. Strzelczyki między światami. I moi drodzy, patrzymy, co dla strzelczyków na... Wow. Odwróciła się siódemka mieczy, jakiś złodziej, oszust, manipulant. No. Jeszcze do tego kurczowo się trzyma was. Trzeba by uważać na taką osobę, moi kochani. Sprawdzimy, co dla strzelców na marzec. Strzelczyki. Co będzie tematem przewodnim czytania? Asmonet. Asmonet. Jaką przyjmujesz postawę, jakie przyjmujesz podejście? Trójka kielichów. Co z tym robić? Co robisz? Jaka wskazówka? Królowa mieczy. Okay. <clears throat> Drogie strzelczyki, w tle dwójeczka monet, paź monet i dziesiątka kielichów. Pięknie, bo w tle, kochani, słuchajcie, od wyboru, nawet może nie wyboru, a w zasadzie żonglowania między dwiema osobami, dwiema ofertami, dwiema pracami, między dwiema sprawami, które obydwie wprawiliście w ruch i korzystacie z tego. Cały czas zajmujecie się tymi dwiema. Z tego, kochani, powstaje możliwość, że albo kogoś uwiedziecie, albo ktoś was uwiedzie. Jest takie prawdopodobieństwo, świeża, nowa, młoda energia, która prowadzi do spełnienia marzeń, do dziesiątki kielichów. Ktoś, kto was uwiedzie, da wam spełnienie emocjonalne, albo wy kogoś uwiedziecie i tu będzie pełnia szczęścia emocjonalnego.
Możecie mieć dwie osoby, dwie relacje, dwa związki, dwie prace, dwie oferty pracy, dwie możliwości. Po prostu dwie opcje, gdzie w marcu są obydwie, tak? Nie ma tu wyboru, tutaj jest działanie i zajmowanie i się i dzielenie energii i uwagi pomiędzy te dwie sprawy, dwie osoby. Moi drodzy, tematem przewodnim czytania jest As Monet. No właśnie, dla niektórych z Was tym tematem przewodnim tego miesiąca marca jest nowa znajomość, nowa relacja, nowy związek, nowy ważny związek lub nowy interes, nowy biznes, nowe przedsięwzięcie. To może być nowa propozycja zawodowa albo nowa znajomość, to może być nowa praca. To jest początek, kochani, obfitości i dobrej passy. Może być dla kogoś tematem jakaś nowa inwestycja. Nie wiem, czy będziecie szukać domu, kupować dom, czy inną nieruchomość. To może być jakiś lokal, może to być mieszkanie. Może to się właściwie tutaj kręcić wokół nieruchomości, wokół jakiejś nowej inwestycji. Po prostu może to być jakaś nowa inwestycja. I moi drodzy, możliwe jest, że ktoś z Was otrzyma prezent od losu. Oczywiście może to być wygrana, ale może to być spadek, odziedziczenie lub właśnie spadek. Może to być odczytanie jakiegoś testamentu. <clears throat> I to może być, kochani, taka właśnie szansa, okazja, która ma ogromny potencjał. Moi drodzy, jeżeli ten As Monet w Waszym życiu przynosi nową osobę, nową relację, nowy związek, nowe uczucie, to jest to pozytywne przesłanie. Tutaj w Asie Monet jest możliwość, jest dążenie do stabilizacji. Jeżeli się tym zajmiecie, zainteresujecie, zaangażujecie, to tu jest szansa na stabilizację w związku. Tu jest szansa na porozumienie. Tu jest możliwość wymiany wzajemnej myśli, dogadania się na różnych, na wszystkich płaszczyznach. Tu jest planowanie wspólnej przyszłości, nawet planowanie wspólnego zamieszkania już w marcu. Kochani, osoby, które są same, poznają w marcu kogoś wyjątkowego, interesującego i no, ta osoba będzie być może wyróżniała się niż wcześniejsze czy dotychczasowe osoby, które poznaliście, ale to też mówi o dużym powodzeniu, o adoracjach, o miłych niespodziankach. To Was czeka w marcu. Moi drodzy, dla tych z Was, dla których As Monet jest przekazem na biznes, na obszar zawodowy, na nową ofertę, to mogą być tak dobre widoki, bardzo dobre widoki na przyszłość, że to może być awans, może być to nagroda, może to być premia, może to być po prostu rozpoczynanie własnego biznesu, rejestrowanie, zakładanie własnej firmy.
Ogólnie poprawa sytuacji finansowej, materialnej, tak? Kochani, co ciekawe, as monet też wskazuje na dobrą kondycję zdrowotną. Jeżeli jest leczenie, jest jakaś diagnoza, to w asie monet są dobre rokowania co do stanu zdrowia. A tutaj można liczyć na pozytywne wyniki badań. Ewentualnie w marcu mogłoby też zdarzyć się komuś poczęcie potomka. Tak, poczęcie dziecka może się komuś zdarzyć. W każdym razie miłe niespodzianki. Może być jakaś wyjątkowa uroczystość. Może ktoś otrzymać cenny prezent albo inne ważne dokumenty. Możecie kupić nieruchomość lub inną drogą rzecz i mieć taki przypływ finansowy, jeżeli spadek lub dziedziczenie. Co z tym robicie? Jakie przyjmujecie, znaczy nie co z tym robicie, tylko jakie przyjmujecie podejście, jaką przyjmujecie postawę. Trzy kielichy. Jeżeli poznajecie nową osobę, tak, trzy kielichy mówią poznaj. Wejdź w tą znajomość. Weź tą okazję, weź tą szansę. To ma szansę na stabilizację, to ma szansę na trwałość, to ma dobre rokowania. I te trzy kielichy wskazują na to, że może to być poznawanie nowych znajomych, nowych przyjaciół, ale tutaj mogą, kochani, też, no właśnie jest pokazana sytuacja, w której wy chcecie spotykać się, być może organizujecie spotkania, może umawiacie się właśnie na jakieś spotkania. To może być w szerszym gronie, to może być też duże powodzenie na tych spotkaniach i właśnie tutaj, kiedy będziecie czy to w towarzystwie najbliższych, czy to przyjaciół, czy to znajomych, czy to będą jakieś imprezy integracyjne, bo jest też taka możliwość, no to tutaj może mieć miejsce poznanie tej fascynującej osoby, interesującej, wyjątkowej. Tu może nastąpić zauroczenie. Może być spore urozmaicenie uczuć, więc tu może wejść osoba trzecia. Także tak jak mówię, tu wchodzi jakaś trójka, tu jest jakaś trójkowa sytuacja, tu wchodzi do czyjegoś życia trzecia osoba. Nawet jak jesteście singlem i z kimś tam sobie, nie wiem, spotykacie się od czasu do czasu, czy romansujecie, ale w stanie singla, singielki, no to może być tak, że właśnie będą dwie osoby, że w sumie będzie trójka. To oznacza, że jeśli wy macie dwie osoby, to musicie wziąć pod uwagę, że ktoś tu tworzy trójkąt, że ktoś jeszcze kogoś ma. Wiecie, o co chodzi? Że osoba, z którą wy tu się spotykacie, nie jest sama, też z kimś jeszcze, też ma jakąś opcję jeszcze najprawdopodobniej. W każdym razie, no, trzy kielichy mówiłyby o tym, żeby flirtować. Można flirtować, można tutaj jak najbardziej romansować. No, wy przyjmujecie takie podejście, więc ktoś wchodzi we flirt, ktoś wchodzi w romans, ktoś tu zostaje uwiedziony, ktoś zostaje zauroczony i to prowadzi do czyjegoś spełnienia emocjonalnego, kochani.
Wiecie co, karta trójki kielichów też może mówić o po prostu radości, świętowaniu wspólnie z partnerem, z partnerką. Możecie świętować czy z mężem, żoną, świętować na przykład awans w pracy, podwyżkę, premię, nową pracę, nową ofertę pracy, zmianę stanowiska. Możecie świętować może jakiś cenny właśnie prezent, jakąś wygraną. No różne tutaj rzeczy mogą być świętowane. Może właśnie będziecie świętować w gronie przyjaciół, znajomych, najbliższych. Może to będzie jakaś parapetuwa. Może to będzie właśnie zakup nieruchomości. Nie musi być już na tej nieruchomości jakaś impreza, ale po prostu sam fakt, że podpisaliście umowę i zakupiliście, nie wiem, działkę, mieszkanie, dom. Tu mogą być tego rodzaju świętowania, owszem. W każdym razie, słuchajcie, to może być takie nadejście silnych, pozytywnych emocji. I może u kogoś zdarzyć się, że ta trójka kielichów potwierdza świętowanie macierzyństwa. Bo dla Asmonet, tak jak powiedziałam, tematem przewodnim dla kogoś może być poczęcie dziecka. Możecie się świeżo dowiedzieć, że jesteście w ciąży. I tutaj jest ta radość, świętowanie i zapowiedź macierzyństwa. Królowa kielichów, która jest na pozycji co robicie, co z tym robić, jaka wskazówka. Wiecie co? Karta Królowej Mieczy radzi Wam, abyście pozostali wierni swoim ideałom i pozwalali, aby Wasze doświadczenia kształtowały Wasze decyzje. Więc jeżeli przyjdzie Wam podjąć jakąś decyzję prędzej czy później, to bierzcie pod uwagę własne doświadczenia związane z daną sytuacją, z daną sprawą, z daną osobą, z daną firmą, tak? Tu trzeba wziąć pod uwagę własne doświadczenia, aby podjąć właściwą decyzję. Moi drodzy, ale Królowa Kielichów też, przepraszam, Królowa Mieczy mówi też o tym, że finalnie Wasze plany będą podążać własnym rytmem, nie będą wymagały jakiejś dużej siły woli, po prostu ważne jest, aby zachować tutaj uczuciowość i trzymać się też jakichś pierwotnych założeń, kochani. Warto jest dążyć do perfekcjonizmu, ale słuchajcie, tutaj być może trzeba będzie jeszcze zachować jakąś tajemnicę, bo Królowa Mieczy jest dosyć tajemniczą postacią, więc może jeszcze nie wszystkim należy o czymś powiedzieć, mówić. No, może tutaj trzeba by coś jeszcze zachować w jakiejś tajemnicy. Ale z drugiej strony, słuchajcie, jak je przyjąć, co robicie? No przede wszystkim stawiacie warunki i tutaj, czy to biznesowo, czy to zawodowo, czy to w jakimkolwiek obszarze, czy wy macie kupować nieruchomość, czy wy macie, nie wiem, przyjmować spadek, czy macie obejmować nowe stanowisko, czy czy macie nowego pracodawcę, czy otwieracie nową firmę, czy zaczynacie nowy związek, nową relację. Kochani, ustalcie zasady. Zweryfikujcie wzajemne oczekiwania, ustalcie zasady, postawcie też swoje wymagania, swoje oczekiwania co do relacji, co do osoby, co do sytuacji, co do sprawy, czy kwestia na przykład negocjacji finansowych, biznesowych, wynagrodzenia. Weźcie to pod uwagę, bo tutaj jakby wy ograniczacie się trochę też sami, ale no będziecie też ograniczać siebie i innych właśnie tymi rygorystycznymi zasadami i wymaganiami, ale być może jest to potrzebne, jest to ważne, żeby chłodnym okiem do czegoś podejść, żeby chłodno na coś spojrzeć. Tutaj, żeby wzięła górę inteligencja, ostrożność, analityka, dominacja. Tutaj dominacja kobiety. Słuchajcie, to może być też rada od dobrej kobiety, ale rada od kochani mądrej kobiety. Od mądrej kobiety. Także <clears throat> ważne jest, abyście kierowali się też intuicją i nie obawiali się odrzucić tego, co nie pasuje do waszych standardów. Kochani, może będzie trzeba finalnie pokazać bardziej cięty język, może trzeba będzie wypowiedzieć jakąś ciętą ripostę, może będzie trzeba być ostrożnym, wykazać się no takim bardziej umysłem analitycznym, większą inteligencją, wykazać się może uczciwością, sprawiedliwością też, ale pokazać swoją niezależność. Tu może chodzić o pokazanie swojej spostrzegawczości, bystrości, niezależności, być może współczucia też do czegoś, może być taka sytuacja. Bądźcie dokładni, racjonalni, analityczni, ostrożni w tym wszystkim. Moi drodzy, no finalnie, jeśli tutaj relacja, związek, no to jest dominacja kobiety w relacji, w związku zdecydowanie. I to ta kobieta będzie stanowiła siłę napędową relacji, związku, będzie dyktowała swoje warunki. Będzie chciała dom, czy nawet wspólnie zamieszkacie, to będzie dom z surowymi zasadami. Osoba silna, mądra, która przyjmuje po prostu główną rolę w marcu. No, tak, moje drogie strzelczyki. Wiecie, ta królowa mieczy dla kogoś, może jest jedna osoba, która to powinna usłyszeć, że po prostu będzie miała rozwód. Bo wiecie, u niektórych to się rodzą dzieci, świętujecie, czy dziecko, czy no może nie tyle rodzi, co jest zapowiedź macierzyństwa, zajście w ciążę, ale u niektórych ewidentnie tutaj jest uwiedzenie. Ktoś, kto zostaje uwiedziony, spełniają się jego marzenia, w sensie spełnia się emocjonalnie, więc ma tu pełnię szczęścia z kimś, kto kogoś uwodzi, uwiódł. Więc tutaj dla kogoś finalnie może być, co robisz, co jest wskazówką, byłby rozwód.
Ale to rozwód, słuchajcie, w takiej sytuacji, jeżeli ktoś się nosił z tym, wiedział, że chce, że powiedzmy, nie wiem, nie ma uczuć, wypaliły się uczucia lub z innego powodu ktoś tutaj brał pod uwagę rozwód, no i jeżeli, czy to jest szansa na uczucie, na trwałość, na stabilizację? Tak. Jeżeli ktoś tutaj uwiódł i czujecie, że to jest wasze spełnienie emocjonalne, wasze spełnienie uczuciowe i tu jest wasza dziesiątka szczęścia, dziesiątka kielichów, to ktoś faktycznie może podjąć decyzję o rozwodzie. Także dziękuję, drogie strzelczyki, buziaczki. Pa, pa.